Poznaj tiltrotatory serii EVO. Kompaktowe i precyzyjne rozwiązanie stworzone z myślą o profesjonalnych operatorach mini-koparek. Maksymalna kontrola i wszechstronność w każdym manewrze pozwala na płynną i dokładną pracę w wymagających przestrzeniach. EVO umożliwia obrót o trzysta sześćdziesiąt stopni i wychylenie dwustronne, dzięki czemu operator może precyzyjnie manipulować narzędziami i materiałami bez wychodzenia z kabiny, oszczędzając czas i zwiększając efektywność pracy. Niezależnie od zadania, od prac budowlanych po roboty ziemne i instalacyjne, EVO zapewnia pełną kontrolę, komfort oraz bezpieczeństwo. Wytrzymała i kompaktowa konstrukcja sprawia, że tiltrotator jest gotowy do intensywnego, codziennego użytkowania, a minikoparka staje się jeszcze bardziej wszechstronnym narzędziem umożliwiającym realizację projektów w sposób sprawny i profesjonalny.